Witam Państwa serdecznie w odcinku, w którym zaprezentuję dwa generatory. Są to dwa analogowe generatory produkcji LongWei i jeden to jest generator akustyczny T A G sto jeden oraz generator fal, y, radiowych T S G siedemnaście. Oba są to modele, y, analogowe, a więc dinozaury w dzisiejszych czasach, gdzie nawet miganie diodą L E D realizuje się przy pomocy Arduino. W pierwszej części zaprezentuję generator sygnałowy dla pasma akustycznego T A G sto jeden. Decydując się na zakup generatora funkcyjnego T A G sto jeden produkcji LongWei, otrzymujemy sam oto generator, krótką instrukcję obsługi, uniwersalne przewody z jednej strony zakończone, y, wtykiem banan, z drugiej, y, krokodylkami oraz standardowy przewód zasilający. Generator umieszczony jest w metalowej obudowie. Mamy rączkę do przenoszenia i z przodu mamy panel czołowy. Tak oto wygląda obudowa od tyłu. Jest standardowe gniazdo zintegrowane z bezpiecznikiem. Mamy możliwość zasilania napięciem przemiennym dwieście dwadzieścia lub sto dziesięć woltów. Tu jest przełącznik. Generator umieszczony jest na gumowych nóżkach. I omówmy w telegraficznym skrócie omówię teraz panel czołowy generatora. Tutaj mamy pokrętło, dzięki któremu określamy wartość częstotliwości wyjściowej. Tutaj jest taki znacznik zero i mamy podziałkę od jedności do setki. To jest praktycznie rzecz biorąc, y, mnożnik częstotliwości, dzięki któremu możemy zadawać wartość częstotliwości na wyjściu. Tutaj mamy pięć przycisków, y, zakresu częstotliwości. Są to przełączniki mechaniczne i kolejny przełącznik, przełącznik, y, waveform, czyli, y, przełączamy się pomiędzy przebiegiem prostokątnym a przebiegiem sinusoidalnym. Potencjometr do regulacji amplitudy, alternator, czyli tłumik i mamy zero decybeli, minus dziesięć, minus dwadzieścia, minus trzydzieści do minus pięćdziesięciu ze skokiem dziesięciu decybeli. Wyjście częstotliwości podpisane jako output, impedancja wyjściowa sześćset ohmów i wejście do zewnętrznego sygnału wyzwalania i dioda L E D sygnalizująca załączenie zasilania. Zestawiłem bardzo prosty układ pomiarowy w celu zaprezentowania możliwości generatora T A G sto jeden produkcji LongWei. Do wyjścia output podłączyłem Oscyloskop cyfrowy produkcji Siglent S D S dwanaście zero dwa X E w celu prezentowania kształtu przebiegu. Mam ustawiony zakres, można powiedzieć mnożnik razy jeden. Pokrętło jest ustawione w minimalnym położeniu. Wybrany jest przebieg sinusoidalny, amplituda jest maksymalna, tłumik ustawiony w pozycji zero i minimalna częstotliwość generowana przy pomocy tego generatora wynosi około dziewięciu herców. Zobaczmy, jaka jest możliwość regulacji amplitudy i minimalna. Tutaj już zwiększam czułość napięciową troszeczkę. I minimalna wartość amplitudy przy tłumiku, y, ustawionym w pozycji zero to jest około jeden wolt. Poniżej jednego wolta nie następuje generacja, a maksymalna częstotli-, a maksymalna wartość napięcia to jest dwadzieścia cztery wolty, wartość międzyszczytowa. Proszę zauważyć, że przy tej najniższej częstotliwości przebieg nie jest w żaden sposób obcinany. Przy maksymalnej amplitudzie zaprezentuję działanie wbudowanego tłumika i ustawmy jego wartość na minus pięćdziesiąt decybeli. I teraz wartość międzyszczytowa wynosi osiemdziesiąt miliwoltów i możemy sobie teraz ją jeszcze dodatkowo regulować potencjometrem. A więc przy, badając jakieś wzmacniacze, można ustawić bardzo minimalne napięcie wejściowe. Ustawmy teraz minimalną amplitudę i zobaczmy, jaki minimalny ten sygnał jest. To jest około sześciu miliwoltów wartości międzyszczytowej. A więc wracamy do maksymalnej amplitudy i teraz zaprezentuję wzrost częstotliwości. Tutaj jeszcze zobaczmy, jak wygląda kontrolnie prostokąt. Jest prostokąt. Wróćmy do sinusoidy i y, kręcąc tym potencjometrem w odwrotną stronę do ruchu wskazówek zegara zwiększamy częstotliwość.
I teraz ustawiony jest ten mnożnik razy sto. I na wyjściu mamy sto pięć herców. Tak oto wygląda ten przebieg sinusoidalny. I przełączymy się na mnożnik razy dziesięć. I możemy teraz tą częstotliwością, ruchem zgodnym ze wskazówkami zegara zmniejszać częstotliwość. I tutaj w pełnym zakresie sinusoidalna sinusoida nie jest obcięta. Mnożnik razy sto i jest częstotliwość dziesięć kiloherców. Jest ładna sinusoida. Mnożnik razy tysiąc i tu jest maksymalna właśnie wartość. Też sinusoida jest. Kontrolnie jak wygląda prostokąt. Tutaj już są pewne widoczne czasy narostu i opadania, ale z tego względu może się uwidaczniają, ze względu, że wyjście generatora w praktyce jest nieobciążone. Wracamy do sinusoidy. Kontrolnie regulujmy amplitudę i najwyższy zakres, tak oto wygląda maksymalna wartość częstotliwości, mnożnik dziesięć tysięcy razy sto i mamy na wyjściu jeden megaherc. I tak wygląda jeden megaherc dla sinusoidy. Możemy również zmieniać płynnie amplitudę i tutaj ten prostokąt już jest znacznie zniekształcony, ale w jakiejś części wynika to, że nie jest on, wyjście generatora nie jest obciążone. Tutaj jeszcze zobaczmy, jak wygląda kwestia z użyciem tłumika w maksymalnej wartości, czyli minus pięćdziesiąt decybeli i dla przebiegu prostokątnego oraz sinusoidalnego mamy idealną sinusoidę o małej amplitudzie. I to by było tyle, jeżeli chodzi o prezentację możliwości generatora T A G sto jeden. Zajrzyjmy teraz do środka generatora T A G sto jeden.
Tak oto prezentuje się generator T A G sto jeden od środka. Płytka drukowana jednostronna, elementy przewlekane, transformator zasilający. Budowa ogólnie rzecz biorąc niezbyt skomplikowana w porównaniu do współczesnych konstrukcji. Tutaj jest ten przełącznik z tłumikiem. I zobaczmy jeszcze teraz. Montaż jest poprawny, czysty, zgodnie ze sztuką.